Gdyby ktoś spytał mnie, co na pewno trzeba ogarniać z matmy, idąc na egzamin ósmoklasisty, to powiedziałbym bez wątpienia, że twierdzenie Pitagorasa, no i umiejętność liczenia. Twierdzenie Pitagorasa jest generalnie jednym z najważniejszych twierdzeń w całej matematyce. I gdy ja pytam ludzi, co to jest twierdzenie Pitagorasa, to mówią mi formułę a kwadrat dodać b kwadrat równa się c kwadrat. Ale sama formuła, czyli wzorek z literkami, nie jest nic warty, gdy nie opiszemy tych literek, co one oznaczają. Bo ja twierdzenie Pitagorasa mógłbym opisać innymi literkami. I teraz zobacz, niech ta przyprostokątna ma długość x, ta przyprostokątna ma długość y, a długość przyprostokątnej to m. I twierdzenie Pitagorasa, tak naprawdę, jak ktoś was zapyta, czym jest twierdzenie Pitagorasa, to warto to powiedzieć pełnym zdaniem. Twierdzenie Pitagorasa to następujący wzór, który mówi o tym, że gdy długość jednej przyprostokątnej podniesiemy do kwadratu i do tego dodamy długość drugiej przyprostokątnej podniesioną do kwadratu, to otrzymamy długość przeciwprostokątnej podniesioną do kwadratu. Czyli suma kwadratów przyprostokątnych, czyli długość tego boku do kwadratu dodać długość tego boku do kwadratu, to jest dokładnie to samo, co długość tego boku do kwadratu. I to twierdzenie Pitagorasa wykorzystuje się w różnych zadaniach, ale w tym filmie pokażę Ci po prostu, jak operować tym twierdzeniem w trójkącie prostokątnym. I przejdźmy do pierwszego zadania. Jak brzmi pierwsze zadanie? W trójkącie przeciwprostokątna ma długość 13 cm, a jedna z przyprostokątnych 5 cm. Jaką długość ma druga przyprostokątna tego trójkąta? Ile wynosi jego pole? No to skoro mowa jest o przeciwprostokątnej i przyprostokątnych, to na pewno mamy do czynienia z trójkątem prostokątnym i rysujemy rysunek pomocniczy, czyli taki, który nie jest idealny, ale pomoże nam rozwiązać zadanie. Wiemy, że przeciwprostokątna ma długość 13 cm, a jedna z przyprostokątnych, niech to będzie ta 5 cm. I pytanie jest, jaką długość ma ta przyprostokątna? Oznaczę ją literą X. Dlaczego? Bo mogę. Może to być dowolna litera. I twierdzenie Pitagorasa pozwala nam obliczyć długość boku w trójkącie prostokątnym, którego nie znamy, w sytuacji, gdy znamy długości dwóch pozostałych boków. Czyli mamy trójkąt prostokątny, znamy długości dwóch boków, więc możemy obliczyć długość trzeciego. W tym celu układamy następujące równanie, pewne równanie, no korzystając z twierdzenia Pitagorasa. Wiemy, Że twierdzenie Pitagorasa mówi nam o tym, zapiszę, z jakiego twierdzenia korzystamy. Twierdzenie Pitagorasa mówi o tym, że długość jednej przyprostokątnej podniesiona do kwadratu, pominę jednostki, żeby łatwiej się liczyło, dodać długość drugiej przyprostokątnej, która jest podniesiona do kwadratu, to jest to samo, co długość przeciwprostokątnej podniesionej do kwadratu. Czyli tak, ta przyprostokątna do kwadratu dodać ta przyprostokątna do kwadratu równa się przeciwprostokątna do kwadratu. I to mamy dokładnie tutaj i rozwiązujemy równanie. 5 do kwadratu to 25, do tego dodajemy x do kwadratu i to równa się 13 do kwadratu, czyli 169. Co należy dodać do 25, aby otrzymać 169? 144, czyli x do kwadratu równa się 144. Są dwie liczby, które podniesione do kwadratu dadzą nam 144. Jest to 12, jest to minus 12. Ale my jesteśmy w świecie geometrii, więc długości nie mogą być ujemne, więc mamy, że ta przyprostokątna ma długość 12 cm. I mamy pierwszą część zadania i mamy jeszcze obliczyć pole tego trójkąta. Pole trójkąta to jest długość boku razy długość wysokości prostopadłej do tego boku podzielić przez 2. W trójkącie prostokątnym, jeżeli znamy długości przyprostokątnych, to mamy już tę parę boku i wysokości prostopadłej do boku. Bo zobacz, jeżeli ten bok przyjmiemy jako bok, no to ten bok jest przecież prostopadły do tego boku, czyli jest wysokością trójkąta, która jest prostopadła do tego boku. Więc mamy 5 cm razy 12 cm podzielić przez 2. To nam się skróci, 2 z dwunastką dzielimy przez 2, a 5 razy 6 to 30, więc mamy 30 cm kwadratowych. Więc podajemy odpowiedź. Pole trójkąta to 30 cm kwadratowych i pytanie też dotyczyło długości drugiej przyprostokątnej tego trójkąta, więc możemy zapisać, że druga przyprostokątna trójkąta ma 12 cm długości.
I gotowe. Pamiętaj, gdy w trójkącie prostokątnym znasz długości dwóch boków, to możesz obliczyć długość trzeciego, korzystając z twierdzenia Pitagorasa. Ułóż odpowiednie równanie i je rozwiąż. Pamiętaj, że długości w geometrii są zawsze dodatnie, więc bierzemy tylko dodatnią liczbę, gdy rozwiązujemy równanie typu jakaś liczba podniesiona do kwadratu równa się inna liczba. To tyle, zapraszam do zadania drugiego. Co mamy w drugim zadaniu? Jeżeli przeciwprostokątna trójkąta ma długość 2 pierwiastki z 5 cm, a jedna z przyprostokątnych ma długość pierwiastek z 2 cm, to jaką długość ma trzeci bok? Zadania dotyczące geometrii warto rozpoczynać, tworząc rysunki pomocnicze. Skoro mowa tu o przeciwprostokątnej trójkąta, to mamy do czynienia z trójkątem prostokątnym. Wiemy, że przeciwprostokątna ma długość 2 pierwiastki z 5 cm, a jedna z przyprostokątnych ma długość pierwiastek z 2 cm. Nie wiemy która, niech tym razem będzie to ta przyprostokątna. Pytanie jest takie, jaką długość ma trzeci bok? Nie znamy długości tego boku, oznaczamy ją literą x. I teraz tak, jeżeli mamy do czynienia z trójkątem prostokątnym, znamy długości dwóch boków i chcemy obliczyć długość trzeciego boku, to z jakiego twierdzenia korzystamy? Oczywiście korzystamy z twierdzenia Pitagorasa. Jak należy ułożyć odpowiednie równanie? Długość jednej przyprostokątnej podniesiona do kwadratu, dodać długość drugiej przyprostokątnej podniesionej do kwadratu, pominę jednostki, żeby szybciej się liczyło, to jest to samo co długość przeciwprostokątnej podniesionej do kwadratu. Ale zobacz, przeciwprostokątna ma długość 2 pierwiastki z 5. Gdy zapiszę to w ten sposób, to ja nie podnoszę dwóch pierwiastków z 5 do kwadratu, tylko pierwiastek z 5. Ja chcę podnieść długość całego boku, czyli muszę to umieścić w nawiasie. I tutaj jest pułapka właśnie w tym zadaniu. Ale mamy wszystko ogarnięte, więc idziemy dalej. Ile to jest pierwiastek z 2 do kwadratu? Pierwiastek z 2 do kwadratu, stopień jest taki sam jak potęga, więc przepisujemy liczbę spod pierwiastka w tym przypadku. I to równa się. I teraz ile to jest 2 pierwiastki z 5 do kwadratu? 2 pierwiastki z 5 do kwadratu to jest 2 pierwiastki z 5 razy 2 pierwiastki z 5. 2 razy 2 to 4. Pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5 to pierwiastek z 25, czyli 5, więc mamy 4 razy 5, co daje nam 20. Więc mamy tutaj 20.
To ile równa się x kwadrat? Gdy przerzucimy 2 na prawą stronę ze zmienionym znakiem, to otrzymamy 20 odjąć 2, czyli 18. Istnieją dwie liczby, które podniesione do kwadratu dadzą nam 18. Pierwszą jest pierwiastek z 18 lub minus pierwiastek z 18, ale my jesteśmy w świecie geometrii, więc ujemne rozwiązania nas nie interesują, więc mamy pierwiastek z 18. Możemy jeszcze pierwiastek z 18 zapisać nieco inaczej. Pierwiastek z 18 to 9 razy 2. Gdy mam pod pierwiastkiem iloczyn dwóch liczb, to mogę to zapisać jako iloczyn dwóch pierwiastków. Sprawa działań na pierwiastkach, a pierwiastek z 9 to 3, więc mam 3 pierwiastki z 2. Więc długość tego trzeciego boku to 3 pierwiastki z 2 i oczywiście mamy tutaj jednostkę centymetrów. Więc możemy tutaj zaznaczyć, że to jest nasza odpowiedź. Pełnym zdaniem brzmiałoby to tak. Trzeci bok ma długość 3 pierwiastków z 2 centymetrów. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o zadanie drugie.